A my zostajemy przy kobiecych tematach i drogie panie, jeśli jeszcze nie byłyście zobaczyć co nowego w M I K Brafitting, to serdecznie Was zapraszamy. A po sąsiedzku, dokładnie tak.
W dodatku po sąsiedzku.
Także to nie przypadek, że właśnie tam Małgosię posiało, tak można powiedzieć. Tam po prostu Małgosia tak jest już teraz razem z nami, dokładnie tak.
Ale już wróciła, już jest razem z nami.
Jest z nami również gość i pozostajemy w pozornie nadal kobiecych tematach, bo będziemy mówić o mikro, mikropigmentacji, która kojarzy się często z brwiami, ustami, ale my ten temat będziemy zgłębiać dzisiaj nieco szerzej, ponieważ jest z nami Marek Wacławczyk, ekspert mikropigmentacji London Esthetics w Katowicach. Cześć Marek.
Cześć, dzień dobry, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
Dlaczego powiedziałam, że to pozornie kobiece tematy? Ponieważ ty, mężczyźni, można powiedzieć, mają w twoim salonie szczególne miejsce, zwracasz na te usługi szczególną uwagę. No i jak to jest z tymi mężczyznami? Czy oni korzystają z tego typu usług?
Tak, korzystają, korzystają, ale jeszcze troszeczkę jest to w Polsce temat tabu. Na przykład wczoraj wrzuciłem trochę informacji na, na Twittera i jeden z panów skomentował, a zabiegi takie, najlepsze to tylko jest golenie. Także troszeczkę jest jeszcze taka bariera zaporowa, ale coraz więcej mężczyzn przychodzi, otwiera się na tego typu zabiegi. Yy, oczywiście są to różne zabiegi, bo mówimy o mikropigmentacji. Yy, część osób pewnie zna temat yy, jako makijaż permanentny, co bardziej jest sprawa dla kobiet.
Mhm.
Mikropigmentacja to jest troszeczkę, że tak powiem, szerszy temat. Tutaj może być oczywiście sfera piękności, upiększania, ale także sfera korekcyjna, poprawiania czegoś. No i tutaj właśnie wchodzimy z zabiegiem dla mężczyzn, mikropigmentacja skóry głowy. Jest to fajny zabieg dla mężczyzn łysiejących, gdzie możemy po prostu skorygować, stworzyć iluzję włosów. Jest to także doskonały zabieg dla panów po zabiegach chirurgicznych.
Tak, klienci, widzowie mogą widzę, widzieć teraz na ekranie właśnie, jaka to jest różnica.
Tak, tak, tutaj jest efekt przed i po.
Mhm.
Jest to iluzja. Zabieg polega na tatuowaniu drob-, drobnych kropeczek w skórze głowy, które stwarzają wrażenie takiej krótko ogolonej głowy.
Mhm.
Także tak to wygląda. Tutaj też jest kolejne zbliżenie. To są malutkie kropeczki. Oczywiście przy, przy łysej głowie. Zabieg też jest bardzo dobry do zagęszczenia włosów, jeśli mamy tam jakieś, że tak powiem, słoneczka, zakola, czy u osób po przeszczepach.
Mhm. Zakola i... Czyli pracujesz Między innymi również jako psycholog, coach i dodajesz pewności siebie, bo to jest właśnie to, tak?
Tak.
Te problemy, te blizny, bo to jest jeszcze też no, niezwykle ciekawy temat, myślę, że korekcja blizn, no i, no i właśnie ta walka, panowie często gdzieś no, mają kompleksy ze względu na łysienie.
Mhm. Tak, no jest to taka praca, oczywiście panie również, ten zabieg również jest doskonały dla pań, y, jeśli chodzi o zagęszczenie włosów.
Panowie i panie, przepraszam, bo to też tak się teraz skupiłam. Tak. Mhm.
Tak, no jest to praca taka trochę psychologiczna również, bo ludzie przychodzą z problemami, z niskim poczuciem wartości, em, także y, jest to taki proces dwuetapowy, wieloetapowy, wielowarstwowy. E, I często no, musimy zadać właściwe pytania, bo czasem no, są klienci, pacjenci, którzy y, no, wymagają jakiejś tam dalszej pomocy, także nawet zabieg by, że tak powiem, y, nie postawił kogoś, y, że tak powiem, na nogi. Także są to takie wielo, wielostronne y, aspekty tego zabiegu.
A jak wygląda ta mikropigmentacja u panów? Trzeba się jakoś specjalnie przygotować do tego zabiegu?
Mhm.
Ile on też trwa?
Taki zabieg trwa około trzech godzin, zależy o, o, oczywiście od obszaru, ro- rozmiaru tego obszaru. Przygotować się należy, nie ma jakichś szczególnych wymagań. Y, W zasadzie należy zadbać o tą skórę, bo trzeba y, wziąć pod uwagę, że skóra, y, przy-, skóra musi przyjąć bardzo cieniutką igłę, y, także o skórę dbamy, na-, smarujemy ją, pielęgnujemy ją. Y, Tyle w zasadzie, tyle w zasadzie, reszta jest po mojej stronie.
Mhm.
Oczywiście pielęgnacja też jest bardzo ważna, bo jakby nie było, sukces y, i rezultat tego zabiegu y, zależy ode mnie, jak i od pacjenta. Y, Tutaj y, po zabiegu mamy takie kilka, kilka spraw, które, na które, na które trzeba uważać. Chodzi o na przykład y, susz-, y, utrzymanie czystości oczywiście, bo należy to traktować jakby nie było jak tatuaż, jak otwartą ranę, otwarty naskórek y, i unikać wody. Także to są kilka takich kilka rzeczy, to może delikatnie problematycznych, ale z tą wodą to jest przez kilka dni, trzy, dwa, trzy dni. Y, oczywiście, y, później już wracamy do, do normalnego stylu życia.
Porozmawiajmy jeszcze o tym kamuflażu blizn, bo
Mhm.
Ważny temat.
ważny temat, rekonstrukcja brodawki sutkowej to również coś, co robicie.
Tak.
Można powiedzieć, że ratujecie takie no, poczucie wartości, dodajecie poczucia własnej wartości osobom, które są po wypadkach, które są po operacjach.
Mhm. Mhm.
Czy często zgłaszają się właśnie po tego typu zabiegi? Czy to znany jest zabieg?
Tak, y, dosyć często, bo ja w zasadzie no, y, Dużo osób do mnie dzwoni, mówi, że tylko o mnie słyszeli tutaj na Śląsku.
Mhm.
Ja tą metodę w zasadzie sam wymyśliłem, opracowałem metodą prób i błędów, ćwiczenia, robienia nowych <laughs> eksperymentów, że tak powiem, na klientach, pacjentach, ale wynika to z mojego doświadczenia w całej tej dziedzinie mikropigmentacji. Także widzę, że potrafię wykonać zabieg do, do, w dobrej, z dobrym rezultatem, naturalnie, bez przepigmentowania, bo tutaj też na to trzeba uważać, aby ta blizna nadal wyglądała naturalnie. Wiadomo, no nie na wszystkich bliznach da się super pracować, bo, bo, bo blizna ma inną strukturę, nie jest gładka, także tutaj można zastosować również inne zabiegi, jak mikropunktury, więc chodzi o nakłuwanie suchą igłą, który powoduje takie kontrolowane urazy w bliźnie i, i stymuluje do ponownej regeneracji blizny, co, co też spłaszcza tą bliznę i wizualnie ona wydaje się lepsza. Wtedy ewentualnie można dodać zabieg właśnie kamuflażu, aby kolorystycznie dopasować bliznę do, do otaczającej skóry.
Niedawno wróciłeś z Londynu. Twoja praca jest również za granicą doceniana.
Mhm.
Tytuł Prestige Awards Makijaż Permanentny Roku. Idealny prezent na dziesięciolecie działalności.
Tak, tak. No to było dla mnie trochę zaskoczenie, bo ja nie bardzo, że tak powiem, aplikuję o jakieś tam nagrody. Zadzwoniono do mnie i no, z przyjemnością przyjąłem. Rzeczywiście ciekawe uwieńczenie mojej kariery do tej pory. A no tak jak mówię, no nie, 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 nie spodziewałem się tego, wolę jak moja praca mówi za siebie niż jakieś statuetki, ale jestem bardzo wdzięczny i, i, i chyba tyle. <laughs>
Myśl...
Jak może ta branża wyglądać w ciągu najbliższych pięciu lat? Pojawiają się jakieś nowości, pojawia się szansa dla osób, które jeszcze do niedawna zastanawiały się, patrząc w lustro, jak mogę coś poprawić.
Mhm.
Te szanse są coraz większe.
Mhm. Tak, myślę, że idziemy w stronę naturalności. Mhm. Kiedyś ten makijaż permanentny czy mikropigmentacja to było dużo i mocno. W tej chwili robi się delikatnie. Mam bardzo dużo też właśnie kobiet, starszych, dojrzałych kobiet, które przychodzą na zabiegi brwi, bo, bo się boją i widzą, że ja robię naturalnie, na przykład metodą włosa, gdzie tatuuje się delikatne włoski, które współgrają z istniejącymi brwiami. I to jest taki fajny zabieg na przykład dla pań, które się boją, myślą, że będą mieć super duże brwi albo są blondynkami i też nie chcą mieć super ciemnych brwi. Także wszystko zależy od osoby, od, od kolorytu skóry, od, od, że tak powiem, od otwarcia na ten zabieg. Także to jest taki, że tak powiem, zabieg Na dobry początek, a potem no, trochę apetyt rośnie w miarę jedzenia, jak to się mówi. Często jest tak, że pani przychodzą na zabieg do pigmentowania i mówią, dobra, chcę więcej. Także yy, tak to wygląda. Myślę, że idziemy w stronę naturalności. Ja zawsze mówię, mniej znaczy więcej. Yy, zawsze możemy zrobić więcej, zawsze możemy dodać więcej przez, przez nasycenie koloru, zmianę koloru. Yy, także jest to taki proces, który powoduje, że rezultat, że tak powiem, yy, osiągamy w trakcie kilku zabiegów.
Przyznam, że temat makijażu permanentnego jest mi jeszcze dosyć obcy i zastanawiam się, czy to wykonuje się za jednym razem, czy jest kilka zabiegów.
To jest kilka zabiegów, tak. Yy, oczywiście zawsze najpierw zapraszam na konsultację. Wolę, żeby osoba przyszła, porozmawiamy wtedy, poznamy się, już nie ma takiego stresu dla, dla pacjenta, dla pacjentki. Yy, ewentualnie można zrobić w tym samym dniu już coś, yy, ale zwykle odsyłam do domu, po, pomyśleć, przemyśleć. Często na takiej konsultacji zrobimy jakiś wstępny rysunek, żeby taką symulację wykonać. Wtedy pani czy pan ma już jakieś rozeznanie, czego może oczekiwać z takiego, po takim zabiegu. Wtedy na, umawiamy się na, na, na zabieg pierwszy, gdzie wykonujemy już, już właśnie ten zabieg. No i wtedy po okresie gole-, gojenia, po miesiącu jest taki zabieg dopigmentowania kontrolny. Wtedy to właśnie oceniamy cały kolor, rezultat, kształt, możemy dodać więcej. Także dlatego mówię, jest to taki proces kilkuetapowy, żeby no nie przedobrzyć, nie przedobrzyć. Ja zawsze mówię tak, mniej znaczy więcej. Oczywiście makijaż permanentny jest semipermanentny, półpermanentny, czyli nigdy nie zniknie, ale wywabia się z czasem. Także co jakiś czas, co dwa trzy lata należy przyjść na jeden taki zabieg odświeżający.
To już na koniec, gdzie możemy Cię znaleźć? Media społecznościowe na pewno?
Tak, oczywiście, no zapraszam, jestem w Katowicach na Mariackiej cztery. Oczywiście na Facebooku, Instagra-, Instagramie, YouTube jest to i na TikToku też, tak, zawsze końcówka londest kropka katowice.
I TikToku. No i myślę, że te, po te właśnie spektakularne efekty na początek, żeby zobaczyć, jak to wygląda, zapraszamy właśnie na media społecznościowe. Oglądałam i no myślę, że warto przyjrzeć i na stronę internetową również, dokładnie.
I na stronę internetową też. Mhm.
No chociażby te zabiegi wypełniania włosów. To dla mnie było pewne odkrycie i zrobiło na mnie spore wrażenie, także jeśli panowie czy panie mają tego typu problem, to myślę, że London Esthetics to jest dobre miejsce.
Mhm.
Dzięki, Marek, za przybycie.
Mhm. Dziękuję bardzo, bardzo mi miło.